Firma Euro-Komplex powstała w 2009 roku. Jej działalność początkowo rozpoczęła się od sprzedaży maszyn i urządzeń do przemysłu obróbki drewnem dla stolarzy, dla meblarzy. W 2017 roku firma rozpoczęła projekt i produkcję filtrów modułowych do obróbki drewna i materiałów drewnopochodnych. Tutaj widzicie Państwo różną gamę naszych filtrów. Jeśli chodzi od takich mniejszych filtrów od 4800 do 9, 18 czy nawet 36 tysięcy metrów sześciennych. Wszystkie filtry powstają u nas w naszej firmie od początku, czyli od zaprojektowania po finalne wykonanie każdej jednostki. Jeśli chodzi o dobieranie filtrów do określonej frakcji obrabianego materiału, jak i dla określonych maszyn, odbywa to się bezpośrednio z udziałem naszych klientów, czyli do klienta maszyn, do jego procesów produkcyjnych dobieramy odpowiednią jednostkę filtracyjną. Jak sami Państwo wiecie, filtr jest niezbędny do sprawnej, poprawnej, do dobrej jakości wykonywania produktów przez klientów. A co najważniejsze, wpływa na polepszenie warunków pracy, czyli prosto mówiąc, oczyszcza to powietrze zabrudzone od pyłów, kurzy i ma duże znaczenie w pracy, jakości pracy, no i zdrowia oczywiście pracowników danych zakładów.